Dzień dobry, Jarek Pajor, aka Jar z tej strony. Poproszony zostałem o deck profile, więc robimy deck profile'a. Grałem dziś Werzami, tudzież Evilswarmami, jak kto woli. Zająłem miejsce czwarte, bo mi się z late deckiem grać nie chciało, on za bardzo spina. To co, przejść do decku?
No, chyba tak.
No to lecimy po kolei. Dwa rabity.
Weź pokaż to tak. O.
Myślę, że oczywistość, wiadomo.
No raczej tak.
I lecimy dalej. Cały engine. Trzy kery, trzy kastory, trzy mandragory. Niektórzy grają dwie, ja gram trzy, bo lubię robić fajne rzeczy jak Shockmaster na przykład. Trzy heliotropy, co jest też oczywistością, podkreślam. Dwa Thunderbirdy. Dwa, bo trzy jednak troszeczkę za bardzo dedzą, plus miejsca niestety na więcej nie mam. Dat, bo to dobra karta Yu-Gi-Oh! Jest. I wygrał mi z dwie czy trzy gry, tam nie pamiętam już nawet.
Tak, to jest.
I dwa Veilery, bo Veilery zawsze na propsie.
Nie wolisz maksów?
W polskiej mecie Veilery są zdecydowanie lepszą opcją. Maxy są po sajdzie.
Naciskam za maksy, no ale jak kto woli.
Kto co lubi, nie? Dobra, mopki są.
Tak.
No to możemy pojechać spele. Dwa dresy. Czy mam tłumaczyć, czemu dresy są dobre, czy ktoś tego nie wie?
Nie trzeba.
Wszystko, chronimy Ofiona, w damage stepie przebijamy się przez mocniejsze moby. Miodek. Trzy pandemiki.
Mhm. Niektórzy też grają dwa.
To też chyba. No ja wolę jednak mimo wszystko trzy, bo zawsze jest to tym Ofionem wyszukać, plus w polskiej mecie mimo wszystko to jest twoje MST na dobrą sprawę. Chainowalne do wszystkiego i się bawisz. Dalej. Dwa MST-ki.
Bo Polska.
Bo Polska. Normalnie za granicą bym w ogóle ich nie grał, tylko wszystkie po sajdzie. Wiadomo. Heavy, Reborn, Dziura i Rota. Rota wiadomo, Castora.
Staple. Castor.
Jarek! Jarek, po nagrodę.
Zaraz przyjdę. Dobra.
No.
No to trapy. Jest dobrze. Dwie kompulsorki.
Nie grasz, nie wolałbyś trzech?
Szczerze powiedziawszy, nie mam na to miejsca, plus dwie w zupełności stykałem. To jest fajny tech, ale w Polsce mimo wszystko. Wiem, jak jest w Polsce, tak?
No nie wiem, ja dzisiaj grałem trzy i też bardzo dobrze chodziły.
No. Dalej lecimy.
Jak kto woli.
Wiadomo. Judgment, Warning, dwa bottomlessy, dwa torrentiale.
Warning.
To wiadomo. Torrentiale pięknie się z pandemikiem kombi, bottomlessy wiadomo, warningi wiadomo.
Torrential najlepszy z pandemikiem.
Dziwne trapy. Jeden safe zone.
Mhm.
Karta jest genialna przede wszystkim na mirror matche oraz na cokolwiek innego. Proszę zastanowienie sobie tym uratowałem Rabbita.
Dzisiaj przez nią przegrałem jeden właśnie też mirror mecza.
No. Zwejlerowany Rabbit uratował mi dupę. Dalej.
Czekaj.
Najlepsza karta do tego deku, zdecydowanie.
To jest genialne po prostu.
Ta karta jest genialna. Chainujesz ją do czegokolwiek, ratujesz sobie, ustawiasz sobie rękę. Kerykejona używasz 10 razy.
Tak.
Wczoraj go nakłoniłem, żeby ją włożył.
Spierdalaj.
I jedna kopia Dark Illusion, grałbym dwie niestety, ale nie ma miejsca. Genialny tech, counter trap, odpalasz go w dowolnym momencie.
Na wszystko. Taki safe zone, tylko że pojedynczy.
Na wszystko. No działa na wszystko. Ktoś chce zwejlerować, spieprzaj. Ktoś chce ci wpuścić Prisona, spieprzaj. No cokolwiek to działa.
I no dodatek counter trap.
Atakujesz jakiegoś face downa typu Penguin Soldier, tak jak ja dzisiaj, spieprzaj.
Z light deckiem.
Dokładnie.
Teraz extra deck.
Extra deck trochę biedny, bo pewne rzeczy musiałem wyłożyć, ale to powiem po prostu. Myślę, że oczywistość. Trzy Ofiony.
No trzeba trzy grać.
Trzy. Dwa Bahamuty. Też mi się obydwa przydawały dzisiaj.
Big Eye.
Ouroboros.
Zrobiłeś kiedyś?
Zrobiłem raz.
Wygrał?
Wygrał.
Tantos.
Thanatos.
Jako część prezentacji, proszę bardzo.
O. O, moje czwarte miejsce, jak miło. I boosterki. Dziękuję bardzo. Thanatos.
No tak.
Dalej lecimy. Perła. Świetna na mirror mecze.
No tak, jeszcze fajnie, że jest rokiem, bo można cisnąć razem z Heliotrapem.
Ma to 50 ataku więcej. Można. Kontynuujemy dalej. Shockmaster, Obvious Reasons.
Zrobiłeś?
Zrobiłem raz.
Na?
O. Chyba wtedy na spele poszło, z tego co pamiętam. Cowboy. Wiadomo, co robi Cowboy.
No wiadomo.
Maestroke.
Zrobiłeś?
Dużo razy uratował mi dupę.
W sumie na mnie nawet zrobiłeś, nie wiem, czemu pytał.
No właśnie, Maestroke jest fajny, przydaje się, plus jest Darkiem, więc iluzja go chroni, jakby co.
No. No tak.
Tutaj jest Dweller. Niestety już go oddam, bo był pożyczony. Mój nie doszedł. Motylek jeden.
Zajebista karta dzisiaj też.
Przydaje się też sytuacyjnie. I dwie karty, które ja lubię grać. Po pierwsze Katastor.
Bo Weiler.
Gram Veilerami, a Katastor jest dobrym synchro do tej pory. I Nightmare.
Nawet też gra Nightmare'a.
Nightmare jest najlepszą opcją na mirror matcha wbrew pozorom. Wystawia się Opiony, jeśli uda ci wystawić Nightmare'a w defie, no to już jest pograne praktycznie. Niestety akurat dzisiaj no.
I jeszcze jest dobry na gadżety wszelakie.
Na gadżety też, ale dzisiaj mi się go akurat nie udało skorzystać, ale jest ogólnie bardzo dobrą kartą też Yu-Gi-Oh!
No i teraz side deck. Też wybrakowany, no ale tutaj będzie...
Wybrakowany troszkę, ale to opowiem. Dwa Rajochy. Myślę, że obvious reasons. Deki, które sobie dodają dużo do ręki. Prophecy, gadżety. Jak zaczynasz przede wszystkim, to wtedy można warto je side'ować.
No tak, bez sensu jest.
W innej sytuacji to mało opłacalny interes. Jeden Azathoth. Też świetny tech.
Mhm.
Po pierwsze na mirror matcha setujesz, żeby pozbyć się Opiona. Ewentualnie to samo może zrobić z Dragonem, kiedy grasz, żeby się pozbyć Dragosaka. Bardzo dobry tech. Dzisiaj też mi się raz przydał.
No.
No właśnie to było bodajże na Dragosaka jednego. Trzecie MST.
Bo...
Bo royalki, bo różne dziwne rzeczy. Dwa Soul Drainy.
Dobra karta.
Tą kartą zabiłem dzisiaj jednego Dark Worlda i ogólnie jest... Pomagał ze smokami troszkę, chociaż jeszcze to nie jest to, czego by się chciało. Ale polecam, na żaby też robi świetne sprawy. Druga iluzja, bo się w mainie nie zmieściła, ale świetna na mirrory, to już tłumaczyłem dlaczego. Dwa wirusy.
Nie żałujesz, że nie grałeś trzech?
Nie, szczerze powiedziawszy, to były głównie karty pod Prophecy, ewentualnie pod Mirrora.
Bo nie grałeś z profesji, tak no.
Pod Mirrora mi się nie przydały, Prophecy nie było.
Gozen Match.
Bo tak. Bo mogę.
Bo to Gozen Match mogę, przydaje się rzeczywiście, chociaż mam wrażenie, że jest trochę wolny i nie wiem, czego nie wywalę po prostu.
Same darki.
Wydaje mi się, że to jest lepsza opcja. I teraz dwie rzeczy, trzy nawet. Tutaj były dwa Droll and Lockbirdy, które też już oddałem, które się nie przydały, bo nie było żadnych profesji, na smoka wiadomo, jakie to jest.
Które i tak ci się nie przydały.
Tutaj jest Maxi i w drugiej koszulce też jest Maxi, której nie ma, bo musiałem grać kart side'em z 14 kartami.
Tak, no to dziękuję.
Ponieważ sobie na deckliście skreśliłem i musiałem jednego Maxi wywalić, ale gra się dwa.
Życie jest trudne.
Smutne.
Dobra. Dzięki za deck profile i gratuluję.